Leagues Cup to turniej klubów z MLS, Stanów Zjednoczonych oraz Kanady i Ligi MX z Meksyku, który odbywa się od 2019 roku, organizowany wspólnie przez obie ligi i zatwierdzony przez CONCACAF. W 2019 roku była inauguracyjna edycja zaproszeniowa. Cruz Azul pokonało Tigres UANL 2-1. 2020 i 2022 turnieju nie rozegrano, COVID-19 i konflikt kalendarzowy. W 2022 odbył się showcase bez oficjalnego mistrza. W 2021 roku klub Leon wygrał 3-2 z Seattle Sounders FC. W 2023 po raz pierwszy wzięły udział wszystkie drużyny. Finał z USA Inter Miami CF pokonało Nashville SC po rzutach karnych 1-1, 10-9. Messi najlepszym zawodnikiem i strzelcem turnieju. 2024 Columbus Crew zdobyli tytuł, pokonując Los Angeles FC 3-1 w Columbus. Cucho Hernandez MVP, Steven najlepszym bramkarzem. Do dziś żaden klub nie obronił tytułu, a każda edycja ma innego zwycięzcę. Cruz Azul, Leon, Inter Miami, Columbus. Leagues Cup 2025 to piąta edycja, która odbywa się od 29 lipca do 31 sierpnia 2025 roku z udziałem 36 klubów, 18 z MLS najwyżej sklasyfikowanych w 2024 roku i wszystkich 18 z Liga MX. Format Phase 1, 3 mecze, tylko MLS versus Liga MX. Punkty 3 za zwycięstwo w regulaminie, 2 za wygraną po karnych i 1 za przegraną po karnych. I nie ma tu remisów, uściślając, oraz mamy tutaj konferencję, tak jak w NBA oraz w MLS. Awans cztery najlepsze drużyny z każdej ligi, czyli konferencji, w tabeli wewnętrzno-ligowej do ćwierćfinałów. Ćwierćfinały już jako MLS versus Liga MX pojedynki. Następnie półfinały i finał lub mecz o trzecie miejsce. Nagrody i stawka międzynarodowa. Trzy najlepsze drużyny, finaliści i zwycięzca meczu o trzecie miejsce kwalifikują się do CONCACAF Champions Cup 2026, a mistrz otrzymuje automatycznie do 1/8 finału tej edycji. 2023 rok Lionel Messi był fenomenem, najlepszym graczem i najskuteczniejszym strzelcem, ponieważ strzelił on aż 10 goli. W finale decydowała serią jedenastek. A na co warto zwrócić uwagę w tym roku podczas tegorocznej edycji? Cała faza grupowa to tylko mecze między ligami. I na pewno warto zwrócić na Columbus Crew, Club America, Toluca, Xolos oraz Leon. No oraz na zawodników typu Messi.